Mamy teraz Abba Teodora z Ferme. To był człowiek dosyć, powiedzmy, trudny do zrozumienia dla tych wszystkich, którzy wychowali się na idei świętego, powiedzmy takiego bardzo pogodnego i zawsze łagodnego. Zresztą nikt go świętym nie ogłosił, prawdę mówiąc, bo nawet na pustyni odbijał w stronę surowości, nie tyle surowości nawet praktyk ascetycznych, bo był tak mniej więcej jak wszyscy, ile jakiejś takiej właśnie wewnętrznej surowości. To był prawdopodobnie człowiek, który... Są ludzie bardziej zdolni do odczuwania radości i są mniej. On był raczej z tych mniej. No ale takich też Pan Bóg stworzył i takich też Pan Bóg zbawia. Więc jakaś jest droga do służby Bożej i do miłości Bożej, także i dla ludzi, którzy z tego nie mają, prawdę mówiąc, nic. Tak biorąc, powiedzmy, po uczuciowemu. W Abba Teodor był zawsze bardzo, powiedzmy, skrajny w swoich wymaganiach, które stawiał sam sobie. I zawsze łatwiej mu było, bardziej mu to było zrozumiałe i jasne, nawet jeśli nie musiało być łatwe w wykonaniu, czegoś się pozbawić, niż coś wziąć. Abba Teodor z Ferme, to jest pierwszy jego apoftegmat, kupił trzy piękne książki. Przyszedł do Abba Makarego i rzekł: mam trzy piękne książki i odnoszę korzyść z ich czytania. Także i bracia pożyczają je ode mnie i korzystają. Powiedz mi więc, co mam zrobić. A starzec mu odpowiedział: to wszystko jest dobre, ale najlepsze jest ubóstwo. Gdy on to usłyszał, poszedł, sprzedał książki, a zapłatę rozdał ubogim. Najwyraźniej usłyszał to, co chciał usłyszeć. Najwyraźniej czuł jakiś niepokój w sumieniu, że cokolwiek posiada, nawet jeżeli to, co posiadał, było dobre i przynosiło pożytek duchowy, a nie tylko nawet cielesny, duchowy pożytek przynosiło jemu i innym. Ale właśnie to było dobre, a coś innego okazało się najlepsze. I Abba Teodor, mimo że, jak mówię, nie miał z tego uczuciowo nic, wybierał najlepsze raczej niż dobre. Jak to wyglądało? No już na starość, następny epizod. Te epizody nie są ułożone chronologicznie, absolutnie nie.
Ten następny epizod jest już z późnej jego starości. Pewien brat w celach męczył się w samotności. Przyszedł i opowiedział o tym Abba Teodorowi z Ferme. Starzec mu rzekł: idź i upokórz się w myśli, poddaj się pod posłuszeństwo i zamieszkaj pośród innych. On wrócił po jakimś czasie i powiedział starcowi: także i pośród ludzi nie znalazłem pokoju. Widocznie wyobrażał sobie, że znajdzie jakiś sposób życia, który byłby dla niego łatwiejszy, ten czy inny, prawda, zależnie jak się okaże, ale jemu chodziło najwyraźniej, temu młodemu mnichowi, o znalezienie sposobu życia właśnie łatwiejszego, bardziej no, do przyjęcia dla niego. Starzec rzekł: jeśli ani wśród ludzi, ani w samotności nie zaznałeś pokoju, to po co przyszedłeś na mnicha? Szukać zewnętrznego pokoju? Nie znajdziesz. Absolutnie nie. I dalej, czyż nie po to, by znosić utrapienia? O toż właśnie chodzi. On nie był gotowy na znoszenie utrapień. Szukał sobie łatwiejszego miejsca. Starzec pyta dalej, powiedz mi, od ilu lat nosisz habit? On odpowiedział, od ośmiu. A starzec na to, wiedz, że ja noszę habit od siedemdziesięciu lat, a dotąd ani na jeden dzień nie znalazłem pokoju. Ty zaś chciałbyś go osiągnąć w osiem lat? Gdy on to usłyszał, odszedł umocniony. No tak, do siedemdziesięciu to jeszcze mu było kawałek. A może i Abba Teodor w końcu znajdzie pokój, to może i on także. A cała była rzecz w tym, że Abba Teodor nie szukał pokoju, nie szukał tego, co by dla niego miało być przyjemne. On po prostu służył Bogu. Nie patrząc, czy z tego będzie uczuciowo cokolwiek miał, nie czekając na, na słodkie jakieś natchnienia. No ale trudno się dziwić, że człowiek, który tak był usposobiony wobec samego siebie, ten samą, to samo kryterium mógł stosować do innych. Mówiono, że dwóch ludzi najbardziej na pustyni uciekało od mówienia w milczenie, a to Arseniusz i Teodor. Ale Arseniusz unikał w, uciekał w ten sposób, że rzeczywiście mieszkał gdzieś bardzo, bardzo daleko, gdzie trudno było do niego dojść. Teodor mieszkał między ludźmi, ale, jak powiada apoftegmat, był jak miecz. No więc mieli taki właśnie miecz między sobą, który im czasami przenikał do, do szpiku kości i rozcinał warstwę tłuszczu od warstwy kości, żeby było widać, co jest czym czego.
Na przykład pewien brat odwiedził kiedyś Abba Teodora i przez trzy dni prosił go o słowo, a on mu nic nie powiedział, aż wreszcie brat odszedł smutny. Uczeń starca zapytał Abba, czemu to mu nic nie powiedziałeś i odszedł smutny? Odrzekł mu starzec, zaiste dlatego z nim nie mówiłem, że to handlarz. Chce się potem popisywać cudzymi słowami. No to się zdarza wśród ludzi, że ktoś czyta nawet Pismo Święte po to, żeby mógł potem błyszczeć cytatami. Tak samo i naukami ojców można było interesować się z tej właśnie przyczyny, żeby potem móc powiedzieć coś mądrego. I starzec, podejrzewając, czy może nawet bardziej już posądzając tego brata, skąd go znał, nie wiem, nie jest wyjaśnione, czy miał rację, ale w każdym razie uważał, że to jest taki, który tylko dla próżności usiłuje zdobyw- słuchać słów ojców, a nie po to, żeby je spełniać. Opowiadano o Abba Teodorze z Ferme, że te trzy rzeczy uważał za najważniejsze ze wszystkich: ubóstwo, ascezę i ucieczkę od ludzi. No tak, ucieczkę, ale właśnie jak mówiłam, on uciekał w ten sposób, nie w ten sposób, że, był, że do niego dojść nie można było, tylko w ten sposób, że po jakimś czasie ludzie się zaczęli dobrze zastanawiać, czy rzeczywiście do niego iść. Bo mogli tam usłyszeć dokładnie nie to, co by chcieli usłyszeć, a już na pewno nigdy nie usłyszeli czegoś, co by ich głaskało. Yy, następny przykład. Jaki nos miał Abba Teodor wobec takich właśnie jakichś różnych zagrywek. Jakiś brat go zapytał, czy chcesz, Abba, żebym przez kilka dni nie jadł chleba? Starzec odrzekł, dobrze zrobisz, ja tak nieraz robiłem. No, coś jednak musiał jeść, więc ciągnął dalej. To pójdę, zaniosę groch do piekarni i zmielę go sobie na mąkę. No, zrobi sobie placki z grochu, a nie z, z ziarna pszenicznego. Tak, do piekarni chcesz iść i żeby wszyscy oglądali, jak to ty groch mielisz zamiast porządnego ziarna? Starzec na to, jeśli i tak wybierasz się do piekarni, to upiecz sobie chleba. Na cóż ci pot- potrzebna ta droga? Od razu zobaczył, że tam jest właśnie ochota popisania się jakimś ascetycznym. No może będzie jadł papkę grochową nawet zamiast chleba. No, taki umartwiony. Niech się wszyscy dziwią.
Pewien brat przyszedł do Abba Teodora, jeszcze go nie znał, i zaczął mówić i rozprawiać o rzeczach, których sam dotąd jeszcze czynem nie wypełniał. A starzec mu powiedział: jeszcześ łodzi nie znalazł, jeszcześ towaru nie załadował, jeszcześ nie płynął, a już jesteś w mieście? Najpierw czynem wykonaj, a potem przyjdź tutaj mówić to, co mówisz teraz. Przy takim stosunku, że tak powiem, do rzeczywistości, Abba Teodor był chyba jedynym na pustyni, który, przynajmniej znanym, o którym można było powiedzieć taki apoftegmat. Pewien starzec przyszedł do Abba Teodora i powiedział mu: oto ten a ten brat wrócił do świata. A starzec odrzekł: dziwisz się temu? Nie temu się dziw, ale raczej temu, jeśli usłyszysz, że ktoś się zdołał wymknąć paszczy wroga. Czyli nie to jest dziwne, że ktoś odszedł, tylko właśnie to jest godne podziwu, że ktoś został. Nie w tym sensie oczywiście, żeby tak znowu strasznie mało zostawało, zostawało wielu, ale właśnie to łaska Boża, która tam działa, jest godna podziwu. A dziwić się, że ktoś o własnych siłach nie mógł wytrwać, to to nie ma się czym dziwić. Powiedział Abba Teodor z Ferme, że człowieka, który trwa w pokucie, przykazania nie wiążą. Co to znaczy nie wiążą? Obowiązują oczywiście, ale nie są odczuwane jako więzy. Raczej są odczuwane jako pomoc do dobrego, do właściwej drogi, niż jako więzy, na które by się skarżył, że go wiążą właśnie. No i jeszcze zdumiewające par, para apoftegmatów. Ten sam powiedział, że nie ma innej cnoty oprócz tej jednej, nie gardzić. I zaraz dalej. I to powiedział, człowiek, który poznał słodycz życia w celi, ucieka od bliźnich nie z pogardy. I to jest kapitalne stwierdzenie, dlatego że odkąd życie monastyczne istnieje, wiecznie ludzie z zewnątrz przypisują nam i wszystkim dawnym mnichom chęć ucieczki. Ktoś się schronił w klasztorze. Flaki mi się przewracają, jak słyszę, że ktoś się schronił w klasztorze, a co, wilki go goniły. Ucieczka od tego czy tamtego, ucieczka od świata, ucieczka od problemów, ucieczka od trudności, w każdym razie ucieczka.
To byłoby jedna wielka, jedno wielkie mówienie nie, jedna wielka negacja. Ucieczka to jest skoncentrowanie się na tym, co się chce odrzucić. A my tymczasem, i wszyscy mnisi od początku, jesteśmy skoncentrowani na tym, co wybraliśmy, co chcemy wybrać, a nie na tym, co chcemy odrzucić. Siostrom nieraz pewnie się zdarzyło, że ktoś choćby z dzieci krewnych albo kogoś, albo no, bardzo to różnie bywa, obcych też, a nie żal wam, że to czy tamto odrzuciłyście. Pomyślcie, ten sam człowiek codziennie do, dokonuje całego mnóstwa wyborów praktycznych. Wybiera na przykład, którędy pójdzie do pracy, bo może iść jedną ulicą albo drugą. On to wybiera. I jak idzie tą jedną ulicą, to nie rozmyśla cały czas, co też ciekawego mógłby widzieć na drugiej, tylko idzie po prostu tą, którą wybrał. Wybiera, co zje na obiad, choćby na przykład jeśli idzie do restauracji. No wybierze sobie, ja wiem co, no kurczaka z rożna. I wcina tego kurczaka, bo to lubi, zamiast żeby cały czas się zastanawiać, jaki byłby szczęśliwy, gdyby wybrał golonkę na przykład. Cała rzecz jest w tym, że jeśli jest wybór, to się wybiera coś, żeby to wybrać, żeby to potwierdzić, żeby to mieć, a nie wybiera się odrzucenie czegoś innego. Negacją się żyć nie da, a już w każdym razie długo. I dlatego człowiek, który wie, co to jest żyć w celi, nie z pogardy ucieka od świata, tylko po prostu dlatego, że znalazł coś jeszcze lepszego. Jeszcze od świętego Pawła pochodzi sformułowanie, potem Tertulian to rozwijał, że chrześcijanie wybierają, znaczy chwalą dziewictwo jako coś lepszego od małżeństwa, które uważają za dobre. Że chwalą dziewictwo nie jako jedyne dobro, ale jako coś lepszego. Jest stopniowanie w dobrym. Więc to samo jest z naszym wyborem. No ale cóż robić? Ludzie czasami, powiedzmy, decydują się na namiastki. Abba Teodor był absolutnym wrogiem namiastek. On był gotów raczej przez całe życie nie doznawać pociech duchowych, niż doznawać jakieś takie pseudo, takich, takich pseudopociech, które by sam sobie wymyślił i wmówił. I dlatego skarżył się, wielu w naszych czasach znajduje pokój, zanim jeszcze Bóg im go ześle.
Czyli sami sobie wmawiają ten pokój i on im się rozsypuje potem w rękach. Tu jest jeszcze o ubóstwie. Nadal. Pewien brat prosił Abba Teodora, powiedz mi słowo, bo ginę. On odpowiedział niechętnie, sam jestem w niebezpieczeństwie, to cóż mam tobie mówić? No, nie ma gorszej sytuacji, niż kiedy człowiek uważa się za takiego mistrza duchownego, że zawsze ma prawo i obowiązek odpowiedzieć. Abba Teodor się za takiego nie uważał, raczej wolałby, żeby wszyscy go uważali za ostatniego ucznia, niż żeby go uważali za takiego mistrza, prawda, na zawsze. Ale też dlatego nie znał strachu. A co mu można było jeszcze odebrać? Co kto jemu mógł odebrać? Ktoś zapytał Abba Teodora, gdyby nagle spadła jakaś klęska, czy i ty byś się przestraszył, Abba? Rzekł mu starzec, choćby niebo spadło na ziemię, Teodor się nie przestraszy. No, nie miał nic takiego, co by mu jakakolwiek klęska mogła odebrać. Był wolny, absolutnie wolny. Jeden z ojców opowiadał o Abba Teodorze z Ferme. Odwiedziłem go kiedyś wieczorem i znalazłem go ubranego w podartą tunikę. Pierś miał gołą i kaptur wywrócony, a właśnie pewien komes przybył, żeby go zobaczyć. Kiedy zapukał, starzec poszedł mu otworzyć, powitał go i usiadł w drzwiach, żeby z nim mówić. Wziąłem chustę i przykryłem mu ramiona, ale starzec wyciągnął rękę i zrzucił ją. Kiedy komes odszedł, powiedziałem: Abba, dlaczego tak zrobiłeś? Ten człowiek po to przyszedł, żeby się zbudować, a nie żeby się zgorszyć. Odrzekł mi starzec: cóż to mówisz, Abba, czyż jeszcze ludziom służymy? Co było potrzeba, tośmy zrobili. Zresztą już się stało. Kto się chce zbudować, niech się buduje, kto się chce gorszyć, niech się gorszy, a ja tak będę mówił z gośćmi, jak mnie znajdą. Uczniowi zaś nakazał, jeśli ktoś przyjdzie do mnie, nie mów mu nic takiego, co by płynęło z ludzkich względów. Ale gdybym właśnie jadł, powiedz, on teraz je. Gdybym spał, powiedz, on śpi.
No, ktoś przyjść mógł tylko w dzień. Nie będzie się przecież nocą tułał po pustyni, zwłaszcza ktoś obcy. No a jeżeli ktoś w pustyni, w, dzie- w pustelni w dzień je, a gdzie tu asceza? A jeszcze śpi w dzień. Najlepiej w ogóle nie spać, a jeżeli to parę godzin nocą, a ten tu w dzień miałby spać. No starzec był już tak stary, że owszem, robił to. Nie wiedział, że po tego potrzebuje, ale broń Panie Boże nie chciał robić z tego tajemnicy. Każdy ma prawo wiedzieć, że Teodor z Ferme w tej chwili właśnie śpi. Albo że właśnie w tej chwili wcina posiłek. Ludzie. Zgorszenie straszne. Abba Teodor nigdy nie chciał żadnych pozorów. Przyszli do niego kiedyś trzej rabusie. Dwaj go trzymali, a trzeci wynosił jego rzeczy. Kiedy już zebrał książki, chciał, widocznie jeszcze tamte miał, chciał wziąć także tunikę, a starzec się odezwał, to zostawcie. Oni jednak nie chcieli. Wtedy starzec poruszył rękami i odrzucił tamtych obu. Na ten widok przerazili się, ale on im powiedział, nic się nie bójcie, podzielcie wszystko na cztery części i weźcie sobie trzy, a mnie zostawcie jedną. I tak zrobili, bo starzec chciał jako swoją część zachować tunikę, w której chodził do kościoła. Normalnie to chodził w byle szmatach, ale do kościoła żaden pustelnik nie poszedłby w zdartym ubraniu. Specjalnie się miało tunikę na niedzielę do kościoła. I to był obowiązek, że tak powiem, liturgiczny i starzec nie, bez względu na wszystko inne, nawet na ubóstwo, chciał ten obowiązek zachować. No więc znowu widzimy, że to nie było takie ubóstwo, że zupełnie już, prawda, ślepe. Wszystko zabierajcie, wszystko zabierajcie, chałupę rozbierzcie, prawda, i pozabierajcie strzachę, bo ja jestem taki ubogi. Nie. To było ubóstwo, które sięgało dna, ale w rozsądnej jednak mimo wszystko mierze. No i teraz mamy, mamy z ostatnich już lat Abba Teodora zupełnie inny obrazek, bardzo pogodny. Opowiadano też o nim, że po spustoszeniu Sketis przyszedł do Ferme i tam zamieszkał, a na starość zachorował. Niedaleko był duży klasztor. Mnisi odwiedzali starca, zwłaszcza w chorobie. Przynoszono mu różne rzeczy do jedzenia, a on to, co przyniósł pierwszy gość, dawał drugiemu i tak dalej. Co otrzymał od jednego, dawał następnemu. Dopiero gdy przyszła pora posiłku, jadł to, co na ostatku przyniesiono. Czyli Pozbył się jakoś tej chęci, może jej nawet nigdy nie miał, bo mówiliśmy, że pozorów nie znosił. Więc nie mówił, nie przynoście, zabierajcie, odejdźcie z tym, precz z moich oczu z przysmakami, prawda? Nie. Dziękował, przyjął, poczęstował tym następnego, a co tamten przyniósł, to kolejnemu, prawda? A w końcu, co na końcu zostało, to wieczorem zjadał jako swój dzienny posiłek. Jakiś pokój jednak znalazł, ale można być pewnym, że to był ten pokój, który Bóg daje, a nie ten, który człowiek sobie sam buduje. Burzy mu się i on go odbudowuje z trudem i odbudowuje i nic z tego nigdy nie wychodzi. On potrafił przez całe życie czekać na ten pokój Boży i nie przyjmować innego, aż dopiero na końcu, tak jak te wieczorne posiłki, na końcu dał mu Pan Bóg pokój i harmonię serca, która właśnie wyraża się w tym, w tym, w tej metodzie przyjmowania gości.